Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, jaka jesteś w jego oczach? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Królowa Mieczy. Co wychodzi naprzeciw? Rycerz Pentakli. Wynik, odpowiedź, rada. Król Mieczy. Dołożę kartę. Królowa Buław. Dołożę kartę. 6 buław. Dołożę kartę. Siódemka buław. Na spodzie talii jest karta Rycerz Mieczy i to może być tło czytania. To jest dyskusja. Należy się. Sedno Królowa Mieczy. To jest przestrzeganie pierwotnych założeń i granie zgodnie z zasadami. Przed nami jest pozytywne towarzystwo, sukces towarzyski, wsparcie, ale trzeba jeszcze podjąć odrobinę trudu, aby osiągnąć stabilizację życiową. Należy zdobyć wiedzę i umiejętności, ale jesteśmy na dobrej drodze, aby to się spełniło. Warto byłoby oddać się swoim pasjom, zainteresowaniom. Zrobić coś dla siebie. Karta Królowa Mieczy pokazuje chłodny umysł. Pokazuje kobietę, która cieszy się autorytetem otoczenia. Jest mądra. Trochę może być sroga, ale ona mówi prawdę, którą nie da się podważyć i zakwestionować. I ona dobrze mówi. Trzeba pomyśleć o własnych warunkach i o własnym dobru. Co wychodzi naprzeciw? Rycerz Pentakli. To jest egoizm, snobizm, brak stałości emocjonalnej, brak stałości w związku, duża nieszczerość, ukrywanie prawdy, ukrycie kłamstwa. To też jest brak zmiany. Również nie możemy oczekiwać zmiany w przyszłości. Nawyk spłacania stał się naturą.
Być może jeden z partnerów oszukuje, prowadząc podwójne życie. To też jest nieszczerość w komunikacji. Utrata pewności siebie spowodowała naszą samotność. Godzimy się na coś, co nie do końca nam to odpowiada. To też jest zazdrość, duża tchórzliwość, duże niezadowolenie, nieodpowiedzialność finansowa, krótkowzroczność. Wynik, odpowiedź, rada, król mieczy, królowa buław, 6 buław i 7 buław. Twoje oczekiwania wobec partnera są wysokie i nie ma nic w tym złego. On ma być wspaniały, przystojny, powinien być osadzony w energii męskiej. Ma być inteligentny, mądry, pomocny. Zastanów się, czy taki mężczyzna zwróciłby na ciebie uwagę, na taką kobietę, jaką jesteś. Zastanów się, czy nie masz braków. Przyjrzyj się na siebie, na swoje zasady, na swoje działania w obiektywny sposób. Mężczyzna, który widzi, że kobieta jemu się narzuca, zdobywa go, robi wszystko na jego żądanie, natychmiast jemu się melduje, myje go, jajka jemu myje, bo bieda kurwa, niedojrzały facet zatarł sobie jajka i trzeba jemu posmarować. Chce, aby zrobić jemu masaż pleców, bo chuj uważa się za faraona Egiptu Ramzesa II, to nie będzie chciał takiej kobiety, ale weźmie od niej to, co jemu da. Ale to wszystko. Ale to wszystko jest do czasu, bo nawet to branie, wzięcie najlepszych kawałków po czasie jemu się znudzi. Już nie będzie tym zainteresowanym. I zaczyna się rozglądać za inną kobietą, którą chce zdobywać, którą będzie chciał obdarowywać prezentami, swoimi dobrami, pomagać jej i smarować jej stopy.
Szczęśliwe i dojrzałe pary też się kłócą, ale kłócą się inaczej. Robią to sporadycznie. Para unika wzajemnego się ranienia. Kłótnia jest łagodniejsza, z lekkim sarkazmem i poczuciem humoru. Para pomimo ostrej wymiany zdania dba o swoje uczucia do siebie. Skupiają się na rozwiązaniu problemu. Nie oceniają się. Nie zwalają na siebie winy. Mówią, że jest problem i trzeba go rozwiązać. I wspólnie go rozwiązują. Obydwoje stają po jednej stronie barykady. Siedzą w okopie. Dojrzałe pary nie psują swojego związku. Ona i on dbają o związek, dbają o swoje dobro. Częste kłótnie świadczą, że para jest do siebie niedopasowana. Nie walczy się o miłość, nie walczy się o przyjaźń. Szukanie na siłę partnera albo trzymanie się niewłaściwego partnera, który do związku nie wnosi żadnych wartości, jest twoją druzgocącą porażką. Niezależnie jaką masz pozycję, każdy zasługuje na miłość. Życzę Ci dużo miłości, abyś była obiektywna, postawiła na swoje dobro, abyś pomyślała o sobie, o własnych warunkach. Mówienie prawdy jest dobre, ale to może powodować, że ranimy stronę przeciwną. Ale to jest dobry ruch. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.